Siódma kolejka Polskiej Hokej Ligi. Witamy Państwa z lodowiska Tortor w Toruniu. Zapraszamy na pojedynek gospodarzy Energii Toruń z wicemistrzami Polski Comarch Cracovią Kraków. Już za moment pojedynek, który zapowiada się na pewno ciekawie, biorąc pod uwagę to, co dzieje się w ligowej tabeli. Witam na naszym stanowisku komentatorskim naszego eksperta, pan Marek Kasprzak. Już od 11 lat, od dekady Torunianie tylko raz wygrali tutaj na Tortorze.
No, duże, duże chęci i ochotę do gry ofensywnej. Kapica, ale
Ładnie to teraz Krakowianie zrobili. Kapitalna akcja.
ukrywać, no wiąże się na pewno z finansami, tak? Tam drużyna Tyska jest Michał Kalinowski. O,
Przestrzelił ostatnie sekundy pierwszej tercji. Tu już nic zdarzyć się nie może.
chyba krążek wywalczyliśmy Sardetinow, podanie do tyłu. O, właśnie ten krążek ma szybciej chodzić. Właśnie ten krążek no, musi chodzić, żeby obrońców drużyny Cracovii rozciągnąć ich, zmusić do jakiegoś błędu. No, to trzeba przyznać naprawdę, że w tej chwili pokazali zawodnicy toruńscy, jak powinno wyglądać rozegranie 5 na 3. No, widać, że troszeczkę są chyba podrażnieni tym wszystkim. Wzięli się lepiej do roboty, zaczęli bardziej atakować. No i niestety zawodnik Cracovii po strzale, jeszcze będąc przy niebieskiej linii, dojechał do krążka u nas w tercji. Tak nie możemy do czegoś takiego dopuszczać. Powinniśmy ten krążek przejąć, wybić, żeby oddalić. No właśnie. I kolejny raz Kapica pokonuje Speśnego.
Jiří Gula, który przecież ma na swoim koncie blisko 400 meczów w czeskiej Ekstralidze.
No ja myślę, że koszmarny błąd Toruńczyków. Proszę zauważyć, niepokryty zawodnik przed bramką. Szybkie, dokładne podanie, strzał i no, zdarzają się też na nasze szczęście błędy drużyny Cracovii. Bardzo wielkie zamieszanie. No szkoda, że ten krążek nie znalazł miejsca, bo to byłoby No właśnie, mieliśmy tutaj naprawdę w tej chwili niesamowite szczęście. Tracimy krążek i musimy znowu go wywalczyć. Sadretinow, Pozdniakow.
Pozdniakow, Pozdniakow!
Pozdniakow z Bartkiem Fraszką. No naprawdę klasyczny kontratak, dogranie na słupek. Bartek, nie myśląc nawet minuty, wystrzelił to. Teraz znowu zostaliśmy zamknięci przez napastników. Grają zdecydowanie. No i myślę, że ta syrena, ten gwizdek był wybawieniem w tym momencie dla Toruńczyków.
Przed nami trzecia tercja tego pojedynku. 4-3 prowadzi Cracovia Kraków w Grodzie Kopernika po dramatycznej drugiej tercji. Dramatycznej.
A krakowianie tylko czekają i szybko kontrują. I tutaj kolejna sytuacja. Kapicy pokazuje, jak on jest wyszkolony technicznie. A krakowianie doskonałe podanie. Doskonałe podanie. Toruński gracz wybronił. Brawo, Patryk. No ale poprzeczka chyba tutaj nas uratowała przed stratą bramki, ale krakowianie naprawdę coraz, coraz szybciej, coraz mocniej tutaj kręcą Torunianami.
Ależ sytuacja, drodzy Państwo!
Daniel Minge, no muszę powiedzieć, że już dawno, nie, to jest chyba zawodnik numer 75.
Daniel Minge! Nie, to nie Minge. Artiom Sadredniniow, drodzy Państwo!
Bardzo podobny sylwetką do Daniela Minge.
Nie, z daleka absolutnie Daniel Minge, ale już się nie usprawiedliwiamy. Dobrze nas błąd, to nie jest teraz istotne.
Taka nasza euforia chyba tutaj dosięgnęła, że mieliśmy prawo się pomylić.
Zobaczmy raz jeszcze.
Teraz już chyba zakończy się to wynikiem remisowym i będziemy szukali w dogrywce rozstrzygnięcia.
Tak jest, drodzy Państwo. Ta syrena oznacza, że na Tortorze dziś zobaczymy dogrywkę. 4-4 w regulaminowym czasie gry. 11 sekund do końca. Wznowienie blisko bramki Cracovii. Gdyby wygrać ten bulik, to jeszcze coś można by tu stworzyć. Zamieszanie. Zobaczmy, jest szansa!
Jest!
Ależ! I kto, i kto? Debiutant, drodzy Państwo!
Debiutant, no!
Debiutant! Ależ! Sytuacja!
Chyba nie mógł sobie wymarzyć lepszego debiutu, a my lepszego zakończenia tego dzisiejszego meczu i tej dogrywki. No,
Denis Sierguszkin strzelcem zwycięskiej bramki dla Torunian.
I Torunianie no chyba lepiej nie mogli sobie tego <laughs> wymarzyć, zakończenia dzisiejszego meczu. Ale jeszcze raz powtórzę, za tą obronę przewagi w 5 na 3 w decydującym momencie należała im się ta nagroda i wygrywają dzisiejszy mecz po dogrywce.